I witam Was na naszej króciutkiej debacie. Otworzyłem bardzo wiele elementów tej części wykładowej, także pewnie jakbyśmy zaczęli rozmawiać i tak z każdego by wypłynęło, to by się okazało, że mielibyśmy bardzo dużo tematów. No niemniej jednak chciałbym, żebyśmy poszli w takiej luźnej formule, no i przede wszystkim rzucę w tej chwili, czy macie jakieś szczególne pytania, zrodziły Wam się pytania, może wątpliwości, a może jakieś konkretne bardzo wnioski na podstawie tego, co w tej chwili tutaj opowiedziałem. Wiem, że część z Was już miała okazję niektóre z tych spostrzeżeń z mojej strony słyszeć, no ale skorzystajmy z tego, że możemy sobie tutaj podebatować, także standardowo czekam na podniesienie rączek na Zoomie w aplikacji do tego, żeby pokazać, że chcecie się wypowiedzieć, lub oczywiście mam tutaj otwartego czata i patrzę, co popłynie, a jeżeli nic nie będzie szczególnie płynęło, to też parę rzeczy zaproponuję, a na razie czekam na wasz ruch. Sławku, słucham ciebie.
Znowu jestem pierwszy, nie wiem dlaczego, ale jakoś tak wychodzi ostatnio.
Wiesz, jak sprawnie.
Dla mnie kontakt z gwiazdami jest chyba taki dosyć oczywisty, ale dlatego dla mnie jest oczywisty, dlatego że patrzę na gwiazdy w sposób immanentny dla siebie. Po prostu jako dzieciak wpatrywałem się w przelatujące satelity, ale też konstelacje. Czytałem bardzo dużo rzeczy, które były związane z gwiazdami, jak już potrafiłem czytać. W ogóle jedną z pierwszych takich samodzielnych książek, które przeczytałem, to był Powrót z gwiazd Stanisława Lema. Zresztą przeczytałem całego Lema.
No to na pewno inspiracyjnie musiało to podziałać.
Tak, myślę, że nie wiem, co było inspiracją, czy Powrót z gwiazd, czy tytuł tej książki, <laughs> czy po prostu ktoś, kto wraca na Ziemię z gwiazd jako spermatogeneza, czyli trafiłem tutaj jako ludzkość, jako przesył czegoś, co się wzięło z takiego obiegu faktycznie fantastyczno-naukowego opisu, gdzie ludzie trafiają na Ziemię, licząc to w takim roczniku niestandardowym, to znaczy jeżeli ludzkość ma według oficjalnej nauki 3 do 5 czy 7,5 tysiąca lat, gdybyśmy to rozciągnęli do Do takiej Tak, ludzie.
Ludzkość?
To znaczy mówimy o historii uczonej w szkole.
Nie, nie, to akurat oficjalne dane mówią, przepraszam, tutaj chyba muszę skorygować, absolutnie nie mowa o ludzkości, co mowa co najwyżej o ustatkowanym rzucie cywilizacji ludzkiej, a nie ludziach jako gatunku akurat to.
Mhm. A nie, oczywiście, mówimy o cywilizacji, znaczy o tych najstarszych cywilizacjach, sięgamy tam Mezopotamii czy Egiptu. Mówiłem raczej o tym.
Okej.
Natomiast jeżeli chodzi o ludzkość jako taką, no właśnie tutaj się zaczyna to odliczanie, gdzie pierwszy potop, czy też ewentualnie próg 12 tysięcy lat temu, czy około 11 600 lat temu, to zależy od tego, kto i w jaki sposób to liczy.
Tak.
Są to kroki, które później się popełnia aż do rozwoju ludzkości pół miliona lat temu, milion lat temu.
Mhm.
Gdzieś sięgają niektórzy do 15 milionów lat, natomiast są też
No bardzo duże są rozbieżności, tak, no ponoć były tam znalezione przypadki
są to pewne dowody.
ślady stóp pasujących, które miały mieć tam nawet kilka milionów faktycznie, tak, no tutaj ciężko mi się wypowiedzieć, to fakt.
No, rozpad radiowy, jeżeli chodzi o ślady pewnych atomowych wybuchów i szkliwa, które zostaje odnajdywane i to jest na różnym poziomie, to świadczy o tym, że ludzie tutaj byli, tworzyli cywilizację, czy też mogli tworzyć cywilizację już stosunkowo dawno temu. Nie mówimy o kilkudziesięciu tysiącach lat, tylko o nawet kilku milionach. Natomiast jeżeli 65 milionów lat temu wyginęły dinozaury, to dlaczego nie 150 milionów lat do tyłu? Ja już patrzę na to w ten sposób, że cywilizacje czy różne systemy, które cywilizacyjne, które mogły tutaj wysyłać swoich emisariuszy, czy ewentualnie natknąć się na Ziemię, mogły tutaj przylatywać co jakiś czas i patronować w pewien sposób Ziemi jako pięknej planecie, pełnej życia. Oczywiście, jeżeli te cywilizacje były kompatybilne z humanoidalną formą rozwoju w takich warunkach, o jakich mówimy tutaj na Ziemi, dlatego że no, życie w kosmosie, w przestrzeni kosmicznej, na tylu miliardach systemów słonecznych, galaktyk może być bardzo, bardzo różne. I dlatego wszystkie kontakty, które ja przez siebie jak gdyby odczuwam, wywodzą się właśnie z tego, że patrzenie się w gwiazdy jako takie, jako ten symbol tego, że pochodzimy z gwiazd, mam od małego i siedząc z mamą, rozmawiając jako, nie wiem, chyba dziesięciolatek, może miałem trochę mniej, jak gdyby widziałem ją siedząc wieczorem w kuchni, jako osobę, która siedzi na przedziwnym siedzeniu, a ja mam wielkość kilku galaktyk, dlatego że to nie chodziło o Układ Słoneczny. I rozmawiam z nią, wyciągając, manipulując manipulatorami, które nie były rękami. To jest taka wizja, która została, która zapada w pamięć, dlatego że powiedziałem jej nawet o tym, że w tej chwili widzę ciebie jako kogoś, kto siedzi naprzeciwko mnie, siedzimy w gwiazdach i rozmawiamy i chcąc cię dotknąć, wyciągam rękę daleko dalej niż to, co widzimy na niebie.
Mhm.
To były jakieś tego typu rzeczy. Oczywiście to jest takie dziecięce wspomnienie i jak gdyby nie przeniosło się do tych czasów, to znaczy nie rozwijało się, nie rozprzestrzeniało się.
Mhm.
Lecz myślę, że każdy z nas w pewien sposób zdaje sobie sprawę z tego, że to życie i ta cywilizacja, czy też ludzie nie pochodzą od Adama i Ewy, ani też nie urodzili się 12 tysięcy lat temu po potopie, tylko po prostu ten szerszy poziom należy rozprzestrzeniać i ja na przykład odczuwając siebie tutaj jako obywatela Ziemi, faktycznie to jak gdyby jest taka absolutna pierwsza liga patrzenia, bo faktycznie to, co mówiłeś, bardzo do mnie trafia i chciałem powiedzieć, że czuję się z gwiazd, ale też z Ziemi. To jest takie połączenie, gdzie jesteśmy już tutaj zasiedzeni, tak jak Polacy w Polsce, ale z tego miejsca żyję, natomiast wszechświat, świat, kosmos to jest coś, co jest z nami połączone. Jak to dzisiaj przeczytałem, tak samo jak palce z dłonią albo gałąź z drzewem.
Mhm.
No i tym bym zakończył. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo Sławkowi. Standardowo nie będę rozwijać więcej, kwitować, bo kolejna osoba podnosi rączkę. Nie wiem niestety, kto pod pseudonimem się chowa, bo takiego nie widziałem, także, ale poproszę. Home 1.
Hej, cześć Jacku, cześć wszystkim, Renata z tej strony.
Cześć.
<laughs> Ja się chowam pod Home 1. <laughs>
Okej, cześć, cześć.
Cześć. Jacku, wiem, że już kiedyś robiłeś wykład o wirusach, ale miałam taką myśl ogólnie, jak na przykład ta nasza ewolucja przebiegała tutaj na Ziemi.
Mhm.
I Ziemia jest bombardowana miliardami wirusów właśnie z przestrzeni kosmicznej i
Mhm.
mam takie wrażenie, że te wirusy w jakiś sposób poprzez wejście w nasze komórki, one programują, jak one dalej mogą ewoluować właśnie i I taką miałam małą, <laughs>
Znaczy, rozumiem, że pytanie było tutaj o te granice, takie, skąd się biorą te modyfikacje, tak? Na przykład, tak? Jak jesteśmy tutaj,
tak, te mutacje.
no ja jestem zwolennikiem oczywiście takich form mieszanych, bo uważam, że tych wpływów jest bardzo dużo, tak? Czyli na pewno rzeczywiście to, co przychodzi jako po prostu konkretna materia, tak? No mamy na ten moment już jak najbardziej dowody na to takie bardzo namacalne fizyczne, tak? Że na asteroidach znajdują się różne prekursory, z których mogą powstawać konkretne aminokwasy. Także jak najbardziej jakby te elementy kosmiczne mogą nas tutaj programować, to jedna sprawa, a wiadomo, że wirusy jako takie będą tym elementem faktycznie no, pozwalającym na mutację, więc oczywiście można magicznie patrzeć na pole Ziemi, a być może, nie wiem, może kosmiczny wirus pozwolił na to, że dzięcioł mógł zostać dzięciołem, tak? To tutaj to jest dobre pytanie, nie? Jakby.
Tak, czy właśnie jakieś inne cywilizacje poprzez produkt, jakim jest wirus, który jest w sumie samowystarczalny, bo on nie potrzebuje żadnej, nie produkuje żadnej sam energii, ani nie ma metabolizmu, także jest mało informacji <laughs> w takim wirusie.
Mhm,
Łatwo się przemieszcza i adaptuje w różnych, jeżeli znajdzie hosta, to może rzeźbić tego hosta według tego programu, jaki ma.
mhm,
I to było jedna taka moje przemyślenie odnośnie bycia kosmitą. Ja mam poczucie, że ja jestem cały czas jakby w miejscu, skąd pochodzę i jestem tutaj obserwatorem i uczestnikiem jakichś ziemskich zdarzeń i mam ziemskie ciało.
mhm.
Ale reszta jest gdzieś kierowana ze źródła, które nie jest mój mózg może w stanie jakby, może się z tym połączyć albo to ogarnąć może w taki świadomy sposób. Może jest zbyt duża informacja.
Czyli rozumiem, że jakby tutaj troszeczkę sugerujesz, że właściwie no, skoro tu jestem, to identyfikuję się w miarę z tą przestrzenią, a ponieważ to, co jest ode mnie większe, to i tak jest ciężkie do określenia, to czy to nazwiemy kosmosem, czy źródłem, czy czymś, to już jest jakby wtórne, tak? Podejście trochę, tak? Mm, Czy źle zrozumiałem?
Może źle określiłam, nie chodzi mi o źródło jako takie źródło, tylko o miejsce, skąd ten sygnał mnie wychodzi, który jest tu ziemski, w ciele ziemskim.
Mhm. Mhm.
Nie wiem, czy ja to dobrze tłumaczę, nie jestem najlepsza <laughs> w określaniu.
Okej, czyli rozumiem, że gdzie jest to większe ja, tak, które steruje moim życiem, tak? Trochę na tej zasadzie, tak? To, no, mhm.
Trochę na tej zasadzie, tak.
No to jest oczywiście wieczne pytanie, taki jakby problem w ogóle do rozpatrzenia, tak? Czyli tego, czy jesteśmy w jakiejś symulacji, tak? Czy jest nasza wyższa świadomość, która tylko patrzy trochę z boku, czy ten obserwator jest aktywny, czy jest bierny, czy w ogóle jest jakaś rzeczywistość poza tą rzeczywistością. No to oczywiście są takie rzeczy, no ja powiem tak, no ja uważam, że tak, natomiast rzeczywiście, żeby mieć na to twarde dowody, no to to jest dobre pytanie, tak? Czy my mamy, czy w ogóle my mamy na cokolwiek twardy dowód, tak? To ostatecznie kończy się tym, że nawet przy najlepszych materiałach dowodowych my i tak wchodzimy w pewne czucie i albo no jesteśmy w stanie zaklikać z czymś, albo nie. Zarezonować, jeżeli tak chcemy to nazwać. Także no tutaj na pewno jeżeli idziemy w kierunku tych wszystkich teorii związanych z panspermią, no to ja jestem zwolennikiem, że w ten czy inny sposób no tutaj życie było zasiane i na podobnej zasadzie może być modyfikowane. To ja to traktuję prawie jako fakty.
Mhm.
Zresztą mamy coraz więcej dowodów na to, że raczej tak było, bo nawet już takie fizyczne mamy na to dowody, tak, gdzie po prostu na tych asteroidach się odnajduje na tyle złożone cząstki, że one mogłyby nawet więcej niż tylko wirusy, ale podstawowe białka tworzyć. No nie tworzą może tych białek, ale z nich białka mogłyby powstawać, także no tutaj i to w takich warunkach jak warunki kosmiczne, także to się zdaje być jakby samo przez się wszechświat jakby chciał nam pokazać, nie jesteście tu sami i nigdy nie byliście.
<laughs>
Ja to tak odbieram. Także dobra.
Tak, dziękuję.
To co? Dziękuję Ci bardzo.
<laughs> Dziękuję.
Krysiu, słuchamy Ciebie.
Tak, ja mam pytanie, ale zanim zadam pytanie, to najpierw chcę się usprawiedliwić, <laughs> dlaczego takie pytanie zadaję.
Okej.
A mianowicie, naprawdę nie interesowałam się wszechświatem, naprawdę nie interesowałam się planetami, gdzieś coś naturalnie się słyszało, ale nigdy nie wgłębiałam się w to i tak dalej. I stąd teraz takie moje pytanie może zabrzmieć trochę śmiesznie, ale mówię, Dla usprawiedliwienia powiedziałam.
Dobra, dobra, okej.
Otóż ostatnio na przykład często sobie mówię, a jestem gwiazdką, jestem gwiazdą, jestem gwiazdą, jestem gwiazdą. Aha, i teraz jest moje pytanie, czy jest możliwe, że rzeczywiście byłam, czy tam jestem taką gwiazdą, czy tylko jest taka możliwość, że na gwieździe jest jakieś życie i się pochodzi z tej gwiazdy?
Znaczy, jeżeli pytasz o możliwość, to możliwości jest, myślę, dużo więcej niż my jesteśmy w stanie sobie w tej chwili wyobrazić. Więc jeżeli w ogóle to rozpatrujemy, że tym jesteśmy, to należy przyjąć, że taka możliwość jest.
Mhm.
Natomiast w sensie bezpośrednim, no to tutaj oczywiście pojawia się takie bardzo, bardzo złożony temat, no bo w sumie ewolucyjnie patrząc, nie ma problemu, żeby nasza istota była wcielającą się również, znaczy z założenia istota spokojnie może być wieloaspektowa we wcieleniach. Czyli my możemy mieć symultanicznie wcielenie w różnych systemach albo nawet być tymi różnymi systemami.
Mhm. Mhm.
Więc oczywiście taka możliwość jest, natomiast no tutaj obiektywność stwierdzenia tego no będzie trudna, bo na dobrą sprawę no mówię, no tą wiedzę na Ziemi moim zdaniem mamy tak mało pojemną, że właściwie jeżeli chodzi o sprawdzenie takiej hipotezy, czy inny aspekt mnie jest ciałem niebieskim, to po prostu jest na tyle atrakcyjne dla naszego umysłu, żeby to obudować jakimiś dodatkowymi teoriami, że spojrzenie na to w sposób zupełnie czysty, no jest po prostu ekstremalnie trudne. No bo zaraz się wbijają różne przekonania, oczekiwania, jakie to miałoby być, jakie miałoby nie być i w związku z tym taki ogląd no, ciężko zrobić zupełnie obiektywnie. Z technicznego punktu widzenia w zasadzie nie ma sprawy. Tak, może tak być.
Czyli jak powtarzam sobie, że jestem gwiazdą, to jestem tą gwiazdką czy gwiazdą. To jest bardzo...
Gwiazdą na pewno, w tej chwili jesteś gwiazdą tego programu.
<laughs> Dziękuję. Albo to jest bardziej może tylko taki odnośnik, że świecąc, że jako gwiazda świeci.
Także słuchaj, no tak naprawdę można bardzo różnie do tego podchodzić, tak? No ten element, że jesteśmy tymi dziećmi gwiazd, to na pewno, tak? To jest jakby jasne.
Mhm.
Natomiast jeżeli chodzi o bycie ten, no to oczywiście, no, Może być nawet tak, że jeżeli powiedzmy nie w tym cyklu ewolucyjnym wciela się jako gwiazda, no to zawsze z poziomu bytu może do nas przychodzić informacja i tutaj już jak najbardziej w ogóle pole jest tak otwarte, że spokojnie można przyjąć, że byłem czy jestem gwiazdą, no, jako w sensie dosłownym. Także nie ma sprawy. Także to i tak otwarcie na to będzie, dlatego że nawet jeżeli spojrzymy na te nasze cykle ewolucyjne, no to się okaże, że jeżeli porównamy z oficjalną astrofizyką, czyli tym, że właściwie w takim wczesnym etapie ewolucji tego kosmosu było dużo kosmicznego pyłu i trochę gwiazd,
Mhm.
to na dobrą sprawę można powiedzieć, że do pewnego momentu rozwoju tego kosmosu wcielić się można było prawie wyłącznie jako gwiazda.
A, czyli aż tak źle nie stoję.
Tak, także ja też zresztą miałem do pewnego momentu życia wręcz takie, za przeproszeniem, napadające mnie wizje, bo one były przyjemne jako piękne obrazy, ale na tyle męczące, że właściwie sam się zastanawiałem, czy potem dalej to eksplorować, gdzie też siebie pamiętałem jako taka, no właściwie w zasadzie taka no, gwiazdka, no, nawet nie gwiazda, tylko gwiazdka w tym sensie, że się odbierałem jako obiekt, jako gwiazda, ale w sumie nie coś takiego wielkiego rozmiarami. No?
A,
I tutaj też się zastanawiałem na zasadzie, czy to kwestia subiektywnej perspektywy, tak, czy tego, że pierwotnie formy takie były, no to już ciężko to powiedzieć, tak, to skąd takie jakby podźwięki mamy. Mamy oczywiście jakieś swoje tam domysły, ale to mówię, to są domysły. Tutaj taki subiektywizm badania siebie jest tak wysoki, że właściwie jestem bardzo ostrożny w ferowaniu wyroków. No bo wiadomo, że wygodniej sobie przypisać wersję, która nam pasuje.
okej.
<laughs> Także tak tutaj.
Także jestem gwiazdką.
Tak, no wiesz, można pójść podług regułki, którą zaproponowałem na początku wykładu, tak, czyli jeżeli jesteś w stanie się z tym utożsamić, to czemu nie?
A no właśnie, to jest miłe.
No, dobra, dzięki.
Dzięki.
Zanim zakończę, jeszcze jedno pytanie jest na czacie, więc pozwolę je przeczytać i spróbuję króciutko odpowiedzieć. Jaki jest wpływ ludzkich modyfikacji genetycznych na ogólny plan opiekunów rozwoju ludzkości na planecie? To jest ich wizji na człowieka przyszłości. No i to jest, powiem szczerze, znakomite pytanie na jakąś pracę z tym wątkiem.
Ja miałem okazję parę razy opiekunów Ziemi faktycznie pytać o ten element modyfikacji genetycznych i powiem tak, że umysłowo spodziewałem się, że raczej powiedzą: Boże, co wy tutaj ludzie robicie, a właściwie odbiór miałem bardziej na zasadzie, jest to wkalkulowane i jest to niezbędnik jako pośredni etap do tego, żeby takie zmiany w człowieku czy tutaj w gatunkach mogły zajść, żeby właśnie powstało to, co ma powstać. I raczej taki odbiór miałem. Natomiast no, nie pytałem o to wiele razy, także nie mam tutaj dobrej próby badawczej, żeby tak rzetelnie jakby za opiekunów Ziemi się wypowiedzieć. Być może jest to pytanie na jeden z channelingów grupowych, który byśmy robili, także ewentualnie proszę o zapamiętanie, żebyśmy faktycznie mogli skorzystać i spytać o tą perspektywę. Bardzo dobra treść. Okej, słuchajcie. Dzięki bardzo za spędzony czas. Mam nadzieję, że znowuż chwilka ciekawej dyskusji i miło spędzonego wieczoru. Dziękuję za Waszą uwagę. Jak się podobało, to oczywiście lajkujcie, dzielcie się programem i do miłego zobaczenia. Cześć.